Jesteśmy na placu WORD. Dzisiaj ćwiczymy przed egzaminem. Teraz będzie hamowanie awaryjne. Przypominam, wymogi są takie, przynajmniej tutaj w Wordzie Łódzkim, żeby wcisnąć, hamować dwoma hamulcami, wcisnąć sprzęgło i nie zbijać biegów. Przypominam o tym, nie zbijamy biegów w trakcie hamowania awaryjnego. Nie patrzymy w zegary. Także tutaj, jeżeli chodzi o hamowanie awaryjne, to jeżeli uczycie w inny sposób, z jednoczesną redukcją biegów, to tak jak powiedziałem, w Wordzie Łódzkim mamy to zrobić tak, że wciskamy oba hamulce, sprzęgło, bez zbijania biegów do pełnego zatrzymania. Dawaj te hamulce, bo nie słyszę ABS-u w ogóle.
Mówisz do oporu.
Walić. No a jak? No awaryjne to awaryjne.
Dobra. No, nie znam.
Jedziemy jeszcze raz. Oczywiście chciałbym, żebyście pod filmem pochwalili się, jak w waszych wordach, w innych wordach egzaminatorzy podchodzą do hamowania awaryjnego. Czy też nie pozwalają wam zbijać biegów w trakcie? Dlatego tutaj będziemy... No, a teraz zobacz. Tego nam nie zabronią robić. No bo powiedzmy, jeżeli chodzi o zbijanie biegów, ok. Może ktoś powiedzieć, że reakcja ograniczona. Ale nie zabronią nam patrzeć przed siebie horyzontalnie. A ty gdzie się patrzyłeś? Co? Tu.
Spojrzałem?
No, w zegary patrzyłeś.
Starałem się nie patrzeć.
Popatrzmy, leci Netflix? No nie, no kuźwa, nie ma tutaj nic ciekawego w tych zegarach, no.
Nie.
Nie ma tu Netflixa zainstalowanego.
Zdjęcie było. <laughs>
Jeszcze raz, ok?
Dobra.
Pamiętamy, musisz obserwować, no bo jak nie będziesz obserwował, a stwierdzisz, nie wyhamujesz na drodze, no to co? To trzeba będzie omijać. No i największy błąd, jaki w tym momencie robimy, jak podejmujemy decyzję o omijaniu, to co? Odpuszczamy często hamulce i tracimy przyczepność pod przednim kołem. Dlatego pamiętać, motocykl jest wyposażony w ABS. Jeżeli doszłoby do sytuacji awaryjnego hamowania i konieczności omijania, to czasami nie odpuszczamy hamulców. Omijamy na wciśniętych heblach. Widzimy, że to hamowanie awaryjne wcale nie jest łatwym elementem. To jest jedna z najtrudniejszych technik, jeżeli chodzi o motocykl, czyli hamowanie. Dlatego namawiam Was do tego, żebyście po prostu nieustawicznie to ćwiczyli.
Zaciśnij mocniej te kolana. Rozluźnij łokcie, nie leć tak na kierownicę. No bo po prostu tworzysz dźwignię, jak ty prostujesz łokcie w trakcie hamowania, to tworzysz dźwignię, która może bardzo łatwo wysadzić cię z siodła. Musisz, patrząc przy tym patrzeniu, zacisnąć uda na zbiorniku, rozluźnić górną część ciała i wtedy ewentualnie hamować sobie, tak? Nie mówimy tutaj o sporcie, mówimy tutaj o codziennym korzystaniu z motocykla, czyli rekreacji i turystyce, tak? Ok? A hamowanie awaryjne z dedykacją dla Wordu Łódzkiego. Także dwa hamulce, sprzęgło do pełnego zatrzymania bez redukcji biegów. I jeszcze raz hamowanie awaryjne. I jeszcze raz przypominam, dwa hamulce, sprzęgło. Kolejność jest bardzo ważna, że najpierw wciskamy hamulce, potem sprzęgło i do pełnego zatrzymania, bez redukcji biegów. I teraz zrealizujemy hamowanie do wyznaczonego punktu. Zatrzymanie ma nastąpić na wysokości tego pachołka. Przypominam, dwa hamulce, sprzęgło do pełnego zatrzymania. Nie redukujemy. Tak jak WORD Łódzki sobie życzy, nie redukujemy. Pięknie, dokładnie.